Witam serdecznie na kanale Pink Yarn Maniac. W dzisiejszym filmie zaprezentuję, w jaki sposób wykonać zamknięcie dwustronnej, dwukolorowej robótki włoskim sposobem zamykania oczek, czyli użyję tutaj ściegu Kitchener, który inaczej nazywa się graftingiem. W tą robótkę również rozpoczęłam od włoskiego nabrania oczek i w taki sam sposób chciałam właśnie tą moją próbeczkę zamknąć i tutaj mamy już gotowy produkt. Także jeśli Was interesuje taki sposób zamykania dwustronnej, dwukolorowej robótki, to zapraszam bardzo serdecznie do wspólnej nauki. Podczas zamykania robótki dwustronnej sposobem włoskim, a właśnie w ten sposób tą moją próbkę planuję zamknąć, ponieważ robótkę również zaczynałam od nabrania oczek sposobem włoskim i w ten sam sposób chcę ją zakończyć, muszę rozpocząć od rozdzielenia oczek prawych i oczek lewych, tak aby na jednym drucie oczka mieć prawe, a na drugim oczka lewe. Ściągamy sobie. Przenoszę nitki na brzeg robótki. Zanim przystąpimy do zszywania naszej robótki ściegiem Kitchener, musimy przedziergać oczkami lewymi tylną część naszej robótki, tak aby później obydwie strony, czyli tylna i przednia, były równe. Ponieważ zamykając ściegiem Kitchener, ja tutaj dołożę sobie dodatkowy rząd oczek różowych, więc aby były one równe, muszę wykonać oczka lewe. I tak właśnie robię, czyli dziergam sobie oczkami lewymi tą moją tylną część robótki.
I teraz będę przystępowała do wykonania ściegu Kitchener, czyli będę zszywała jedną część z drugą częścią robótki. Jeśli jest Wam dobrze znana ta metoda kończenia robótki, to już nie musicie oglądać mojego filmu. Najważniejsze było to, abyście zobaczyli, w jaki sposób radzimy sobie z tym dodatkowym rzędem, który nam się tutaj stworzy. Także to już mamy zrobione. Oczka są przerobione tutaj lewe i teraz nawlekam na igłę nitkę i rozpoczynam od zabezpieczenia tych dwóch brzegowych oczek i robię to wykonując z przodu robótki ruch, tak jakbym chciała wykonać oczko lewe. Przeciągam do samego końca, dociągam sobie, a z tyłu tak jakbym chciała wykonać oczko prawe. I mam zabezpieczone obydwie nitki. I teraz będę przystępowała już do wykonywania ściegu Kitchener. Najpierw zaczynam od ściągnięcia tego oczka, czyli wbijam się od przodu w to oczko, tak jakbym chciała wykonać oczko prawe. Wbijam się i ściągam to oczko, dociągam. Następnie wbijam się w to oczko, tak jakbym chciała wykonać oczko lewe i zostawiam na drucie. Teraz przechodzę do oczka u góry. Najpierw wykonuję ruch, tak jakbym chciała wykonać oczko lewe.
I cały czas pilnuję, aby te moje niteczki były na spodzie. I ściągam, dociągam. I teraz wykonuję ruch tak, jakbym chciała wykonać oczko prawe. I zostawiam na drucie to oczko. I ponownie przechodzę do przodu mojej robótki. Tutaj, gdzie miałam wykonany ruch, tak jakbym chciała wykonać oczko lewe, wykonuję ruch, tak jakbym chciała wykonać oczko prawe. Ściągam, zabezpieczam kolejne oczko, tak jakbym chciała wykonać oczko lewe i zostawiam na drucie. W kolejnym oczku, tym już u góry lewym, wykonuję ruch, tak jakbym chciała wykonać oczko lewe. Ściągam. I kolejny ruch to jest tak, jakbym chciała wykonać oczko prawe i zostawiam na drucie. Dociągam sobie. I tutaj już widać, że moja robótka zaczyna się zszywać. Przerobię jeszcze parę oczek w ten sam sposób i pokażę, jak wygląda to nasze zszycie. Oczko prawe zostawiam i teraz wykonuję ruch z przodu, to ja bym chciała zrobić oczko prawe, ściągam, oczko lewe zostawiam. Tutaj wykonujemy ruch tak, jakbyśmy chcieli zrobić sobie oczko lewe, ściągamy, a w kolejnym, tak jakbyśmy chcieli wykonać oczko prawe i zostawiamy. Jak widzicie, pięknie mi się ze sobą tutaj jedna część robótki z drugą łączą.